Dla niektórych osób jest to już kolejne spotkanie z rekonstrukcją. Wielu gości wczoraj miało okazję oglądać nocne walki w Łowiczu. Bardzo dziękujemy za ponowne przybycie. W tej chwili pirotechnicy przygotowali pole do pokazu. Ostatnie przygotowania strony wojskowej. Dzisiejsze spotkanie poświęcone jest epizodom, które były związane z zakończeniem tak zwanej bitwy nad Bzurą, w największym akcie kampanii wrześniowej. W tej chwili prosiłbym o zabranie głosu pana burmistrza, osobę, która spowodowała, że tutaj dzisiaj postaramy się zaprezentować trochę żywej historii, zaprezentować trochę dziejów minionych Łowicza.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, że tak licznie przyszliście na tę rekonstrukcję walk o Łowicz w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Potrzebna jest nam żywa lekcja historii. Potrzebna jest nam pamięć o tamtych wydarzeniach sprzed sześćdziesięciu dziewięciu lat. W tym miejscu, w którym stoimy i patrzymy, była walka o nasze miasto. I jest też naszym obowiązkiem wobec tych najmłodszych, którzy są wśród nas, uczyć dobrej historii. Cieszymy się, że są wśród nas ksiądz biskup Alojzy Orszulik, pan minister Cezary Grabarczyk, pan senator Andrzej Owczarek, pan poseł Tadeusz Woźniak oraz przedstawiciele władz wojewódzkich, powiatowych i wielu zaproszonych gości.
Rodacy, weterani, młodzieży, żołnierze. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci, aby oddać hołd znanemu i bezimiennemu żołnierzowi polskiemu, broniącemu granic i walczącemu o wolność, całość i niepodległość Rzeczypospolitej. To tu, w Łowiczu, dwukrotnie we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku żołnierze szesnastej Pomorskiej Dywizji Piechoty zdobywali miasto, płacąc obfitą daninę potu i krwi. Ich ofiara z życia nie była daremna. Realizowali hasło zapisane na sztandarach: Bóg, honor, ojczyzna. Wkład opanowania w obliczu śmierci, walcząc na pierwszej linii oraz idąc do ataku na bagnety na czele swoich żołnierzy. Wzywam was do apelu!
Na ramię, broń! Salwa honorowa! Pododdziały, prezentuj! Broń!
Jeszcze jako zwartych oddziałów, zwartych formacji. Jednak nadchodziła ta chwila, kiedy żołnierze musieli wyjść na otwartą przestrzeń, musieli spróbować przeprawić się przez rzekę. Przypomnieć.
Okupantem. Wiele osób myślało jeszcze wtedy, że przed wojną można uciec. Wiele osób pamiętało pierwszą wojnę światową, kiedy działania wojenne prowadzone na frontach, które po ustabilizowaniu się pozwalały ukryć się przed wojną gdzieś na wsi i bezpiecznie przeczekać. Niemieccy artylerzyści znali lokalizację przepraw, wiedzieli, gdzie się one znajdują i dlatego bardzo często, bardzo często ostrzeliwali profilaktycznie takie miejsca, aby utrudnić przemieszczanie się wojska polskiego. Żołnierze chcą pomóc cywilom, postarają się ich przeprowadzić w bezpieczne miejsce. Jednostki polskie, które wtedy znajdowały się w kotle nad Bzurą, były praktycznie przemieszane. Żołnierze, oficerowie, podoficerowie z różnych oddziałów szli koło siebie. Bardzo często na poboczach dróg siedziały grupy żołnierzy, które czekały na nadejście swoich oddziałów, liczyły, że odnajdą swoje pułki. Żołnierzy tych przyłączano do grup, które starały się odnaleźć miejsca przepraw, do większych skupisk żołnierzy Wojska Polskiego, którzy starali się jeszcze wykonać niewykonalne zadanie walki. Jak wspominają żołnierze, W różnych miejscach formowały się samorzutnie oddziały złożone żołnierzy pochodzących z różnych jednostek. Tworzono ad hoc dowództwa, starano się. Pamiętajmy jednak, że w tej fazie walk polskie dywizje praktycznie nie istniały jako związki taktyczne. Piechota nie mogła liczyć na wsparcie artylerii. Jednostki rozpoznawcze, jednostki pancerne były rozproszone, bardzo często nie miały możliwości przeprawia- przeprawienia się przez rzekę i utknęły, kryjąc się przed wrogiem. Ciągłe naloty, ostrzał artyleryjski nękał obszar, na którym